Dedykuję tę piosenkę najpiękniejszej istocie żywej na świecie. Jedynej istocie, którą od zawsze kochałem z całego serca. I nic nie mówcie. Nie umiem śpiewać. O Maciusiu, mój kochany Maciusiu, mój piękny koteczku, czemuż ty nas opuścił? Kochałem cię z całego mego serca, tyż me kochanie, ja nadal tęsknię. O koteczku, ty kochany, ty urwiście rąbany, nadal pamiętam, jak piłeś pańcie, trochę mi tego brakuje, bo to było nawet zabawne. Miałem z tego radochę. A jak ty jesteś szczęśliwy, to ja też, dlatego mam zdjęcie twe. Nadal nie mogę opuścić cię z mej głowy. Tyś był aniołkiem wszystkich demonów. Maćku kochany, baw się z dziadkiem, w chmurkach myszką będę patrzeć. O Maciusiu, mój kochany Maciusiu, mój piękny koteczku, czemuż ty nas opuścił? Kochałem cię z całego mego serca, tyż me kochanie, ja nadal tęsknię. Te wszystkie kochane spojrzenia, te wszystkie zerwane tapety i kanapy, te wszystkie momenty, gdy o 9:19 śpiewałeś o groszki, kłębek nawet cię nie zamieni. Byłeś najlepszym na świecie, na myśl o tych bandażach chce mi się płakać. Ta krew na małych bandażykach, wszystko nadal mnie drażni, to nadal mnie przeraża, nie może cieszyć, tu nie ma. O Maciusiu, mój kochany Maciusiu, mój piękny koteczku, czemuż ty nas opuścił? Kochałem cię z całego mego serca, tyż me kochanie, ja nadal tęsknię. Żadna kobieta mi cię nie zastąpi, żadne marzenia mi cię nie zastąpią. Byłeś najlepszym kotkiem, którego dostałem w życiu. Ależ musieliśmy cię uśpić, musieliśmy powiedzieć papa. A to mówisz do dziadka miał, miał, miał. Łzy me nadal nie wyschły wcale.
Nadal plama jak po makijażu. Pamiętam, jak z bólu mówiłeś oj, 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 oj. Było przez chwilę śmieszne, lecz już dość. To wszystko mnie już po prostu przerasta. To jest gorsze od koszmarów. Pankracym z tobą też płakali. Pancio dwa też płakał. Ja płakałem i to nieraz. Nawet w klasie na plastyce pamiętam to 23. Nadal mimo lat patrzę w niebo i przypominam sobie twą mordkę, bo to dla ciebie poświęciłem wytynę. O Maciusiu, mój kochany Maciusiu, mój piękny kotetku, czemuż ty nas opuścił? Kochałem cię z całego mego serca, tyż me kochanie, ja nadal tęsknię. Co wy myśleliście? Że jakiejś dziewczynie będę to będzie? Nie mam o kim. A żadna kobieta nie jest ważniejsza od mojego kota. Żadna.